Siema, siemanko, z tej strony Kaja Maja i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym mówię o książkach. A się zmachałam, <laughs> sorry. Tak jak w ostatnim reading vlogu wspominałam, dzisiaj wracam do Was z kolejnym reading vlogiem, tym razem z Madery, bo jestem na Maderze. Natomiast to nie jest kanał przy podróżniczy, tylko to jest kanał czytelniczy, więc poza przebitkami za dużo Wam tutaj nie będę o tym wspominać, poza tym, że w ogóle się mega cieszę, bo to zawsze było moje marzenie, żeby polecieć na Maderę, ale to nieważne. Ważne jest to, co czytam i o czym będzie ten reading vlog. Mam nadzieję, że zaraz mnie nie zdmuchnie. Ten reading vlog będzie o dwóch książkach, bo dwie książki zaczęłam czytać w niedalekiej przeszłości i pierwsza to jest Wzór na miłość Christiny Lauren. Mam ją tutaj na czytniku, więc czytam ją w formie e-booku. I jest to romans, co zresztą pewnie się domyślacie po autorkach, bo Christina Lauren piszą raczej tylko, tylko romanse, takie powieści obyczajowe. Dużo dobrego słyszałam o tej książce i jestem już gdzieś w dwudziestu procentach. Jest to historia o kobiecie, która samotnie wychowuje dziecko, córeczkę, i ta córeczka ma siedem lat, no i ona niby chce, ale nie chce się zacząć gdzieś tam umawiać na randki, ona ma około trzydziestu lat. No i takim dziwnym splotem przypadków, trochę jej koleżanka ją namawia, trochę tam bardzo dziwne rzeczy się dzieją ogólnie. Ona wystawia swoje D N A do takiej aplikacji, która zajmuje się, yy, zajmuje się dopasowywaniem ludzi pod względem takim genetycznym. Genetycznym, nie jak Tinder, że sobie wybierasz osobę, tylko ona robi dopasowanie pod względem genetycznym. No i wychodzi jej dopasowanie y, platynowe, czy tam diamentowe wręcz, czyli dziewięćdziesiąt osiem procent, czy tam siedem procent, co się ogólnie nie zdarza, z człowiekiem, który tą aplikację stworzył. <laughs> I ogólnie o tym jest książka. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Na razie tak się zaczyna bardzo typowo, więc nic niesamowitego, ale też, chociaż wiecie, ja wobec Christiny Lauren też mam coraz wyższe oczekiwania, dlatego że jej autobiografii było jedną z lepszych takich obyczajowo-romantycznych książek, które czytałam w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, więc też te wymagania są dosyć wysokie. I druga książka, która być może Was trochę bardziej zainteresuje. Nie zrobiłam w ogóle przerwy na intro. To zróbmy teraz sobie przerwę na intro i po, potem Wam powiem o, o tej drugiej książce. I druga książka, którą bym chciała skończyć na tym reading vlogu, może dopiero w samolocie mi się uda, bo też ja tutaj dużo się przemieszczam, więc ciężko jest mi gdzieś tak złapać taki oddech na czytanie, stąd też ten wzór na miłość, bo on jest trochę lżejszy. Czytam Kwiaty dla Algernona i to czytam w papierze, natomiast mam mój egzemplarz w hotelu, więc teraz Wam wkleję okładkę na potrzeby tego tutaj przedstawienia.
E, I tak, jeżeli chodzi o kwiaty dla Algernona, jestem na pięćdziesiątej stronie około, czyli to jest gdzieś takie dwadzieścia do piętnastu procent książki. E, I e, ja czuję, że e, to będzie coś mega takiego dla mnie, może nie mocnego, ale ja się bardzo mocno zastanowię nad tą książką, w sensie nad... Ona jest taka, wchodzi w takie, jakby wam to powiedzieć, bo ogólnie ja nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie, pewnie wiecie, bo to jest dość popularna książka, ale Kwiaty dla Algernona to jest powieść, y, która y, mówi o y, mężczyźnie Charlim, który ma I Q na poziomie tam sześćdziesięciu paru, y, mówi się punktów? Y, punktów y, i to jest bardzo mało. I on się kwalifikuje do takiego programu, który operacyjnie ma mu podwyższyć I Q. Ja to mówię w bar-, bardzo tak upraszczam to. No i ogólnie on bardzo by chciał być mądry i zgadza się na tą operację, żeby sobie podwyższyć I Q. E, no i tak. I co się dzieje dalej? Dalej się dzieje właśnie, nie wiem, bo <laughs> jestem dokładnie w momencie, w którym on przeszedł tą operację. E, ale to będzie taka książka, która wydaje mi się, że będzie dość mocno mówić o tym, czy my w ogóle powinniśmy, e, się bawić w takie rzeczy jak zmiana po prostu w człowieku czegoś, co w sumie ma się od urodzenia, no bo ma się pewne predyspozycje, a pewnych się nie ma, a Charlie ogólnie jest po prostu, nie że niedouczony, bo on chce się uczyć, tylko on jest po prostu z natury no niedorozwinięty trochę, tak jak normalni gdzieś tam mądrzy ludzie. No i wydaje mi się, że ta książka będzie gdzieś tam się zastanawiać nad takim faktem, czy powinno się w ogóle ingerować w coś takiego u człowieka, czy to, co jest nam dane z góry, nie, jakby nie przesądza o, to, o tym, kim jesteśmy. A też Charlie jest taką postacią, która jest bardzo mocno naiwna, jest bardzo mocno taka, mm, no wiecie, on jakby jest taki w tym wszystkim niewinny. W tym, że on, on zdaje sobie sprawę z tego, że on jest głupi, ale on jest w tym wszystkim taki bardzo mocno... No na początku tej książki nam jest go tak nawet nie tyle szkoda, to choć oczywiście, że tak, bo dużo jest takich sytuacji z nim związanych, które nas zastanawiają nad tym tak naprawdę, jaki jest człowiek i co to znaczy uważać kogoś za głupiego, no bo Charlie ma takich swoich przyjaciół z pracy, którzy wiedzą o tym, że on jest po prostu, no głupi jest. I to, jak go traktują, też nie do końca jest dla nas w porządku z perspektywy Charlie'ego. Charlie do końca sobie nie zdaje z tego sprawy, no bo jest właśnie taki niewinny, naiwny i to się czyta tak bardzo ciężko po prostu. No a teraz, teraz już po tej operacji trochę zaczyna się zmieniać, Charlie trochę zaczyna więcej rozumieć. No i jestem ciekawa, jakie właśnie tu filozoficzne roz- Wiedziałam, że to się wydarzy. Jakie tu filozoficzne rozmyślenia będą na temat tej książki. Po prostu obserwowałam ten statyw i wiedziałam, że, że za chwilę on, wiatr mi go zwieje. Nie jestem w stanie się teraz ustawić tak, jak byłam ustawiona, ale i tak już kończę. Zapraszam Was do vloga i jak będę miała chwilę, to powiem Wam więcej. <laughs> Dobra, słuchajcie, wbiegnę tam na górę i zobaczymy, czy opłacało się. Więc wracam za trzydzieści sekund. Ja wbiegam i pokazuję Wam, jak wygląda widok z góry. Ok? Dobra, żeby Wam udowodnić, że biegłam, to się nagrywam, żeby było słychać, jak gadam. Dajcie znać, czy się opłacało. Dobra, kochani, dzisiaj zaliczyliśmy totalny, totalną zmianę scenerii, bo jesteśmy w klimatach bardziej dżunglowych. Ale chciałabym Wam coś powiedzieć, ale może pokażę się przodem, żeby Wam coś powiedzieć. Czekajcie chwilę. Zrobimy tak. Dzień dobry. <laughs> E, u kresu tej wędrówki powiem Wam ciekawostkę czytelniczą. Jesteście gotowi na nią? To musicie razem ze mną pokonać tą drogę. Jak pokonacie ze mną tą drogę, to dowiecie się czegoś ciekawego. Jeszcze nie wiem czego, ale zaraz coś wygoogluję i Wam wynajdę.
Dobra, doszliśmy na miejsce, więc e, zaraz jak się odsunę dłużej od wodospadu, to dostaniecie swoją ciekawostkę, którą wam mówiłam, że wam podam jakieś ostatni update temu. <laughs> Więc obiecałam wam ciekawostkę, e, ale tam mnie złapał deszcz, więc musiałam trochę uciec i teraz wam powiem jakąś ciekawostkę. No i długo myślałam o tym, <laughs> czym was to zaciekawić i nic nie znalazłam, dlatego że pomyślałam najpierw, że może będzie taki segment vlogowy, w którym wam podam jakiś pisarzy z Madery. Ciekawe. Tylko że nie ma żadnych pisarzy z Madery. Totalnie nikt się tu nie urodził, poza Cristiano Ronaldo. To jest jakiś, to jest jakiś absurd po prostu. Więc, jako że jesteś w Portugalii, to pomyślałam, że zaciekawię was jakimiś pisarzami z Portugalii. Podam wam tu takich dwóch autorów, którzy mnie najbardziej interesują. E, jeden z nich na pewno go kojarzycie, dlatego że jedna z jego książek jest dość popularna na BookTubie. E, to jest José Sara, Saramago. Jest to pisarz portugalski, który dostał Nagrodę Nobla w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Nawet chyba za tą książkę, która właśnie jest najbardziej popularna na BookTubie w Polsce. Jest to Miasto Ślepców, czyli książka o epidemii ślepoty. Dość ciekawa i mnie ten autor też ciekawi. Akurat ja wiedziałam, że jest Portugalczykiem, ale może wy nie wiedzieliście, <laughs> więc to jest moja ciekawostka, jako że wytrzymaliście ze mną całą trasę. E, I jak dojdziemy do hotelu, to wam zupdate'uję, zupdate'uję wam wzór na miłość, tak myślę, bo już jestem w połowie. A, i potem wam podam drugiego autora, bo jeszcze za mało ze mną przeżyliście, żeby o nim usłyszeć. Na koniec vloga będzie drugi autor. Ej, dobra, na szybko, bo korzystając z tego, że, <clears throat> że jestem w hotelu i wreszcie wyglądam trochę bardziej jak człowiek. Przyjechałam i się ogarnęłam z tej super wycieczki, to powiem wam coś w sekrecie. Wzór na miłość mi się średnio podoba. Jestem już w siedemdziesięciu procentach, bo trochę podczytywałam jadąc autem i powiem wam, że mm, ten wątek romantyczny chyba nie jest dla mnie jednak takie parowanie ludzi po D N A. Pewnie to będzie miało jakiś, yy, jakiś super turbo, yy, mądry, jak to się nazywa?
Jakąś super mądrą konkluzję. Morał, o tego słowa szukałam. Więc czekam do końca i dam wam już znać, jak przeczytam tą książkę, ale to chyba nie będzie mój ulubiony romans. Tak mi się wydaje, jednak coś mi w nim nie pasuje. Czyta się go bardzo spoko, ale tak po prostu subiektywnie to rozwiązanie akcji i to, jak to ten romans po prostu się rozwija, jest średnie. No ale powiem wam więcej już, jak przeczytam. Kochani, dzisiaj trochę luźniej idę na targ, bo chciałabym zdobyć owoc monstery, a później będziemy zjeżdżać sankami. Dobra, słuchajcie kochani, zdobyłam go, więc misja udana. Tylko jeszcze jest niedojrzały, będzie dobry dopiero za kilka dni, ale co Was może zainteresować bardziej, to kupiłam sobie dwie zakładki. A co Was jeszcze może zainteresować, to kupiłam sobie <laughs> sadzonkę bananowca z nadzieją, że może się uda to zasadzić w doniczce, żeby przeżyło cokolwiek w moim, w moich kwiatach. W sensie ja myślę, że nic z tego nie będzie i to nie wyrośnie, ale mam nadzieję, że jednak wyrośnie. Nie wiem, czy rozumiecie, <laughs> ale tak, więc i tyle w sumie. Wracamy do czytania. Czytania cudownego yy, wzoru na miłość, na, jako że jestem już w siedemdziesięciu pięciu procentach. No hejka, jak obiecałam, to do Was przychodzę, bo skończyłam wzór na miłość Christiny Lauren. No i tak jak już wspominałam przy ostatnim update'cie, to chyba nie będzie moja ulubiona książka Christiny Lauren, jednak mimo wszystko trochę się wynudziłam. Liczyłam na to, że to będzie trochę coś innego niż było. Może za dużo tego obyczaju tam było w tej książce. Też cały ten segment związany z szukaniem miłości poprzez D N A chyba niekoniecznie mi się podobał, mimo tego, że ta puenta no była ładna i tak dalej. No jakby ostatni rozdział książki też bardzo ładny, ale no nie wiem, nie byłam też wielką fanką tej córki głównej bohaterki, Huno czy Juno, czy jak to się tam czyta.
Liczyłam chyba na coś lepszego, ale jestem, zaraz będę kontynuować Kwiaty dla Algernona i wracamy dzisiaj do Polski, więc przede mną jest kilka godzin lotu i mam nadzieję tę książkę do Polski skończyć. Yy, I powiem Wam już więcej, jak przylecę, ale trochę się też boję, bo boję się, że będę płakać publicznie. Yy, no zobaczymy, ale... No ale to są moje plany na najbliższe kilka godzin, właśnie skończyć Kwiaty dla Algernona i już zapomnieć o tym, że kiedykolwiek czytałam Wzór na miłość. E, chociaż może nie będę o tym zapominać, bo też planuję czytać trochę więcej książek Christiny Lauren, dlatego że, mm, dlatego, że to jest jednak, to są jednak autorki, które uchodzą gdzieś tam za dość znane pod względem pisania romansów, a naprawdę Autobiografii było bardzo dobrą książką, więc, yy, więc w nadziei na szukanie drugiej tak dobrej będę czytać kolejne książki tych autorek. No hej, jak widzieliście na przebitkach, ja już przyleciałam, było emocjonująco, jeżeli chodzi o Kwiaty dla Algernona, ale najpierw ja Wam obiecałam, e, obiecałam Wam drugo, drugiego autora, jako ciekawostkę, więc jako, że przeżyliście ze mną całego tego vloga, e, no to najpierw e, zostawimy to, a na koniec sobie powiemy, e, powiemy o Kwiatach dla Algernona, bo to może być troszeczkę dłuższe, więc tak. Drugim autorem z Portugalii, którego znalazłam i który myślę, żeby mnie zaciekawił, natomiast zbyt wiele jego pozycji w Polsce nie ma wydanych, zwłaszcza współcześnie musiałabym raczej szukać po antykwariatach, jest Manuel de Fonesco, Fonesca, nie wiem, czy dobrze czytam to nazwisko, ale wkleję wam tutaj jego portret i podpis może, będzie najlepiej. E, I dlaczego? Dlaczego jestem zainteresowana nim? No dlatego, że ogólnie jak czytałam, no to to jest autor, który e, pisał w czasach neorealizmu i pisał na temat prac chłopów, także taką powieść bardzo mocno społeczno-obyczajową. A wiecie, że ja takie motywy lubię, mega mi się podobały one na przykład w Annie Kareninie, czy też lubię takie społeczne motywy, który, o których traktuje Dickens, chociaż Dickens o chłopach nie pisał, jakby pisał raczej o mm, o ulicach, <laughs> że się tak wyrażę, no o mieście po prostu, życiu w mieście. No ale wydaje mi się, że to byłby autor, który by mi się spodobał. No i ja widziałam, że, że jest wydana jego powieść w Polsce właśnie o walce chłopów z, polity- z takimi politycznymi, jakby wam to przedstawić? Ogólnie o tym, jak sobie radzili chłopi po zmianach politycznych w Portugalii, może tak? Nie wiem, czy czegoś nie przekręciłam, ale tak brzmi ta powieść, jakby o tym była. I to jest Posiew wichru, coś takiego i może kiedyś, jeżeli zdobędę tą książkę, to chciałabym ją przeczytać. Więc to w ramach ciekawostki. E, a teraz zakończymy tego vloga, bo jak widzieliście w samolocie, chociaż ten etap samolotowy, który widzieliście, był dokładnie, kiedy zostały mi jeszcze cztery strony do końca, więc to nie był sam koniec, koniec. Skończyłam Kwiaty dla Algernona. Jeszcze doczytywałam tutaj w nocy, jak wróciłam, bo jeszcze ja z Katowic musiałam do Wrocławia przy, przyjechać samochodem. No i jak przyjechałam, to mówię, nie no, zostały mi te trzy czy pięć stron, muszę skończyć. I kończyłam jeszcze tutaj po nocy. Eee, powiem tak. To jest dosyć ciekawe, dlatego że ja jak zaczęłam ten, czytać tą książkę, byłam mega zainteresowana i ona w środku ma lekki przestój. E, I ja na etapie tego środka byłam pewna, jak się książka skończy. Raczej e, czułam, że ona mnie nie zaskoczy. I byłam też pewna, że ja raczej jej mocno emocjonalnie nie przyjmę. W sensie tam było kilka retrospekcji, które były smutne, ale one mnie nie zasmucały do łez. Jeden moment mnie zasmucił, a reszta tak... No okej, jakby przyjęłam to na klatę, że takie jest życie e, Charliego po prostu, e, ale jak doszłam do końca, to wydarzyło się coś w ogóle, ja nie wiem co, coś czego się nie spodziewałam, jak zostało to ostatnie dwadzieścia stron, e, gdzie już raczej pomyślałam sobie, że nie będzie to dla mnie emocjonalne, że jakby przyjmuję to na klatę, zgadzam się z tą książką, akceptuję to, e, tak to od początku powinno wyglądać, to nie jest wcale takie smutne. To coś się wydarzyło i po prostu się zasmuciłam i dlatego się wydarzyło to, co się wydarzyło w ostatnim update'cie, update'cie, co widzieliście. E, uważam, że warta jest to książka przeczytania, zwłaszcza że ona nie jest zbyt długa. Mm, zwłaszcza, że ona też traktuje o takich, wiecie, o takich problemach, które są ciekawe bardzo. Dlatego, że ile razy w życiu się zastanawialiśmy nad tym, czy... O, bardzo empatyczna jest ta książka, o w ten sposób, bo ile razy w życiu się zastanawialiśmy nad tym, czy to, że jesteśmy jakby... Bo zazwyczaj jak człowiek jest głupi, to nie wie o tym, że jest głupi, <laughs> wiecie, o co mi chodzi. I mi się wydaje, że w życiu nie zastanawialiśmy się nad tym, jak, jak odbierani są przez nas... A, nie wiem, jak to powiedzieć. Czy zachowujemy się empatycznie wobec ludzi, których z góry uważamy za głupszych. W sensie ta książka jakby pokazuje, że... Ojej, ona tak wiele pokazuje, ja się tak nie potrafię wypowiedzieć na ten temat. Yy...
Jakby czym jest ta książka, bo ona bardzo dużo mówi o tym, żeby teraz wam nie powiedzieć tego źle, że nie jest istotne to, czy jesteś mądry, czy niemądry. To nie jest w życiu ważne. Tak naprawdę w sumie końcowo wychodzi, że niewiele rzeczy w życiu jest ważnych. Nasze szczęście jest istotne i na przykład ja jestem z tych ludzi, którzy uważają, że ta książka się nie skończyła smutno dla Charliego. Ona, ona się skończyła smutno dla czytelnika, ale jakby sam Charlie nie był w tej książce poszkodowany tak bardzo, bo on ciągle dążył do swoich marzeń. Jakby ciągle, ciągle chciał coś osiągnąć, a dopóki chcemy coś osiągnąć, to jesteśmy kimś. Ogólnie clue jest takie, że lubię bardzo książki, które skłaniają nas do myślenia. I ta książka trochę skłania, bo te wszystkie rzeczy, te wszystkie przygody, które dzieją się tu z Charliem po kolei, po operacji, to jak on się rozwija, do, do jakich wniosków dochodzi końcowo przy tym, mm, tym swoim wzroście inteligencji, z jakimi wnioskami nas ta książka zostawia. To wszystko składa się w taką historię, która zmusza nas do tego, żeby się zatrzymać i zastanowić nad tym, co jest naprawdę w życiu ważne. Czy w życiu ważne jest to, żebyśmy jakby, jak powinniśmy traktować innych ludzi? To jest raz. Dwa, jak powinniśmy samych siebie traktować? I co tak naprawdę w nas i w innych jest istotne. A jednocześnie też mówi o tym, jak często nie jesteśmy w stanie się dogadać z powodów tego, że jesteśmy w zupełnie innych y, momentach intelektualnych w życiu i tak naprawdę prawdopodobnie nigdy się nie dogadamy. Jak ważne jest nie tylko to, żeby być empatycznie na podobnym poziomie, ale żeby być też intelektualnie z drugim człowiekiem na podobnym poziomie, żeby móc się z nim dogadać. I mówi też o tym, że to tak naprawdę nie ma znaczenia, że się nie dogadujemy, że każdy człowiek jest człowiekiem. Nieważne, czy jest głupi, czy mądry. O, doszłam wreszcie do tej konkluzji, którą chciałam dojść i kluczyłam przez pięć minut rozmawiania z wami. To jest istotne. Istotne jest, żeby się szanować, bo jakby ludzie, nieważne, czy będą mądrzy, czy głupi, to ciągle są ludźmi i to tak wspaniale ta książka pokazuje. I to jest takie piękne i ta książka jest po prostu bardzo piękna. Naprawdę mega mi się podobała, jestem mega zaskoczona, bo w połowie książki nie sądziłam, że ona mnie zostawi z takim, wiecie, zastanowieniem się, myśleniem, a końcówka, mimo że bardzo banalna, jakby tak spojrzeć z punktu widzenia y, cynika, y, to jednak mimo wszystko, mimo że banalna, mimo że się jej spodziewamy, to jednak mimo wszystko wbija nas to w fotel i zostawia nas z takim hmm, no, No takim, takim czymś, co właśnie <laughs> widzieliście na update'cie. E, na przebitce ostatniej, przepraszam. Więc ja mega polecam Kwiaty dla Algernona. Może to nie był koniecznie dobry wybór na urlop, ale na zakończenie urlopu myślę, że już tak. <laughs> Więc yy, to na tyle dzisiaj, bo i tak już ten vlog pewnie trwa za długo. Ja Was zapraszam na mojego Instagrama Goodreadsa. Linki oczywiście znajdziecie w opisie. E, dajcie mi znać, jak Wam się podobał vlog, dajcie mi znać, e, co tam u Was, co czytacie, czy czytaliście Kwiaty dla Algernona, mm, czy czytaliście Wzór na miłość e, i życzę Wam miłego dnia i tygodnia. Hej!